Na temat walk i fortyfikacji wiem naprawdę bardzo wiele. Walki pierwszej Armii Wojska Polskiego o przełamanie Wału Pomorskiego zasługują na specjalną uwagę. Były to, były to bowiem jedne z najcięższych bitew, jakie stoczyły wojska polskie. A bohaterstwo i poświęcenie złożyło się na ten sukces. Jak widać, jestem pasjonatem historii, a zaczynałem bardzo dawno. A robię te filmy, aby oddać hołd żołnierzom, którzy polegli w tych walkach na Wale Pomorskim. Celem jest przedstawienie mojej kolekcji książek. Książek i publikacji, bo też takie zbieram, poszukuję i odnajduję. Walki o Wał Pomorski stanowią piękną kartę w dziejach polskich żołnierzy.
Bitwa o Wał Pomorski jest nie tylko wspaniałym dowodem bohaterstwa i poświęcenia, lecz również świadectwem tego, że potrafimy walczyć nie tylko dzielnie, ale przede wszystkim skutecznie. Historia jest jak złoto, a tu prawdziwe rarytasy. Publikacje nie do zdobycia. Dlatego tylko ksero. Historia jest jak złoto. Jak czyste złoto. Niewątpliwie inspiracją do przygotowania tego materiału jest chęć pokazania, że jest bardzo dużo publikacji na temat walk na Wale Pomorskim, ale że film się już robi sześciominutowy, a dłuższych mi się to nie bardzo chce się nagrywać, bo i tak nikt tego nie będzie oglądał, jak będzie długie. Więc powiem w takim razie dziękuję i pozdrawiam.